Hello, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej wyprawie wykopek w poszukiwaniu historii. Pochodzimy po oto takim to lesie i zobaczymy, co wyjdzie. Magia grudniowego, zimowego lasu. Pochodzimy <clears throat> i czekamy na sygnałek. No fajnie jest. No. Tylko czekać na pierwszy sygnał. Bo jak na razie, bo nic nie ma konkretnego i nic nawet nie było, nawet śmiecia. To dobrze, jak będzie to będzie coś konkretnie. No i mamy jakiś metal leżał na wierzchu takiej rurki. Lepsze to niż drut. Mamy jakiś pierwszy konkretny sygnał. Nie na żelazo jak przed chwilą. Sprawdzimy, odkopiemy. No, okazał się kawałek blaszki. A raczej ciekawych fantów tutaj nie będzie, bo to jest ten właśnie ten las, śruba stara przechodzony las. Nie wiem, czy ten film w ogóle powstanie. Jak powstanie, to będziecie go właśnie oglądać. Ale to będzie bardziej taki spacer niż znajdki, bo nie widzę tu potencjału w tym lesie, dlatego że już jest przechodzony. A nie chciało mi się dzisiaj maszerować Królewski Las, gdzie zawsze się fanty pokazują. No ale to może szkoda, bo to jest podobno ostatnia taka sobota. Za tydzień już nie będzie tak pięknie. No jak będzie, to będzie, no zobaczymy. Łażę jeszcze tutaj. Wyjdzie coś, czy nie wyjdzie, no ale świeże powietrze. Szkoda, że nie nagrałem tam budki sarniej. Już tam dali sianko, sól, kukurydzę sarną. Tak więc wszystko jest ok. Jest jakaś blaszka taka zwykła. Nie wiem, taki był dziwny sygnał. Widzicie, jaki stabilny? Mas, widzicie? Z żelazem. Coś maskuje żelazo. Coś, tu coś żelazo. To ja sprawdzę. Jak wam pokazuję I D.
No zobaczymy, wykopiemy bardzo dobrze. Ale to może być jakaś... Może być, nie wiem, coś z pierścieniem wiodącym. Ale wykopiemy, zobaczymy. Bo on jest taki przemienny, żelazo i kolor. Ale to może być duże żelazo, no i właśnie tak pokazuje. No ale wykopiemy, zobaczymy. Jak na monetę duże żelazko. To właśnie nie wiem. No nie, to już mi łopatka bierze. To było to. Byłem duże żelastwo. No duże w stosunku monety, nie? No i pokazywał żelazo, no i dawało taki sygnał, jaki dawało. O, jest się czym chwalić, jest. <laughs> Bryłą. Nie no, to tak naprawdę to podkładka, nie nakrętka. Tylko bryle. O ja pierniczę. Nie no, muszę się... Muszę odpocząć. Znaczy usiąść na korzonku i chlapnąć coś, bo nie wychodzą fanty. <laughs> Tylko same bryły. Jak nie druty, to bryły. Ale to jest spacer. Krajoznawczy, o. Można to tak nazwać. Co my tu mamy? Tyle kopania, pod korzeniem jeszcze. A to kawałek pierścienia wiodącego. No ale cóż, las jest tak przechodzony z wszystkimi moimi wykrywaczami. Nawet od Pulsara, Garreta. Dużo bym tu wymieniał. Znaczy może nie dużo, no ale przechodzony, ale kilkaset razy, no ale nawet Deusowi ciężko coś znaleźć, no ale coś tam jeszcze wychodzi, no. Jeszcze pochodzimy, pójdziemy tam. Zapalnik. Tu tego, tu tego jest co nie wybuchy, moździerze, co nie wiem, co dwa metry kwadratowe. Ale ten jakoś bił na kolor. Nie wiem. Znaczy nawet nie patrzyłem na wykres, nie wyciągałem panela. Ale tak jakoś jednostajnie, bo to taka bryła. Jakie coś starego. Albo kawałek granata, albo czego. Bo granat też może być. Nie wiem. Obstukamy trochę. Czy to już jest nieszkodliwe?
No, taka beka. No, bo jakaś na granat jest za mała. Może będzie lepiej za chwilę widać. Ale nie róbcie tego, co ja robię. Takie coś. No, może kawałek granatu. <clears throat> Wiecie, żebym po tym nie stukał, jakbym widział, że jest zapalnik. Ale widzę, że tu ten otwór. To jest chyba brak zapalnika. No, granat to za małe. A, bo jakiś granat był. O. Tylko że zapalnik jest odkręcony. Jeb łopatą po granacie jebał. Znaczy nie jestem w stanie wam powiedzieć, co to jest. No. Pewnie, no. Granat jakiś, no ale nie dla zapalnika. E. Dobra, jeszcze pójdziemy. Nie wiem, takie coś. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie. Zaś paskudny sygnał na jakieś gówno z wojny. Ja pierdolę, nawet nie kopię. Takie życie, takie życie, no takie, takie, tak jest, kapitanie, wykrywaczu. Ja pierniczę, no mogłem iść, ale jest git. Monet nie ma. Siedzę na łopatce. O, ale wygodnie. Mm. Wrzyna mi się. Muszę odwrotnie dać. Dobra, tak. O. Ahoj. Dobra, jeszcze trochę tam połazimy. Na cuda nie liczcie w tym odcinku. Najnudniejszy odcinek, jaki mógł, mógł powstać, ale zawsze coś. Dla mnie jest spoko, no. Będziecie zawiedzeni, że nie ma monet, nie ma srebra, ale bywa. Pójdę jeszcze dronem chyba polatać. Zobaczę. Łuska z pepeszki. Co ja wam pokazuję? Coś trzeba pokazać. Hela spadła. Hm.
Las przepiękny, ale bez fantów. Trzeba się tu wpierdolić jakimś grubym sprzętem. Najlepiej georadarem. Może jeszcze wtedy coś wyjdzie. Bo tak to <laughs> na pewno jeszcze będę chodził po tym lesie. I już kiedyś nie, nie miałem nadziei, ale srebra wychodzą, wychodzą. Jeszcze ostatnio srebro znalazłem Rutusem, bo Tedeusem, co znalazłem na Królewskim Szlaku. A tam będzie dużo na pewno też złota, ale jeszcze nie znalazłem. Dziec! Zaś ten polmos, no ale dzień bez polmosa to stracony dzień. Taka blaszka łozdobna, chociaż nie wiem. Czy ło, czy ło, czy o. O, N, O. Bo wiem, że tu mnie oglądają On, N, O, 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 E, O. Takie coś. Fajny widoczek. A. Pod brzegiem jeszcze przejdę. I koniec. Kawałek łyżeczki. A, coś wychodzi, no widzicie. No, jest na koniec jakaś moneta. Chyba współczesna. Współcześniak, bo orła widać. Tego współczesnego pięć groszy. Ładne mi cudo. A jest, <laughs> przynajmniej moneta dzisiaj jakaś. No i tak, kończymy dzisiejszą wyprawę wykopek w poszukiwaniu historii, ale to była taka, no, wiecie, taka lightowa, taka na luzie, bez znajdek, no i przechodzony milion razy lesie. No ale zawsze coś, świeże powietrze, trochę ćwiczeń i podeptałem Deusa. <laughs> Tak więc ćwiczeń, no, jakich ćwiczeń pewnie powiecie, no wymachiwanie tą ręką setki miliony razy w tej we w te, w tej we w te. Hmm. Tak więc jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować. Trzymajcie się do następnego. Hej! Hejka, siemka! Ha.